Witajcie moi drodzy, ja jestem misiek200m, a to kolejne nagranie księżycowych opowieści. Jednak w tym dniu, tej nocy właściwie, no dobrze, uznajmy, że jest już noc, będzie ono całkowicie informacyjne, nie przeczytam wam żadnego opowiadania, ale są według mnie naprawdę, no, na aktualny moment bardziej ciekawsze rzeczy do przedstawienia. Mianowicie, na forum MLP Polska od jakiegoś czasu zbierani byli ludzie do projektu zespołu muzycznego. Ten zespół nosi nazwę Solluna. Co się właśnie dzisiaj stało? Zespół opublikował swój pierwszy kawałek. Dlaczego to jest takie ważne? Mi osobiście brakowało naprawdę czegoś takiego, że Bronies i Pegasis, czyli osoby z naszego fandomu, stworzyły coś samodzielnie i wspólnie. Sami napisali tekst, sami zaśpiewali, zorganizowali instrumenty, napisali melodię, zagrali to. Naprawdę coś wspaniałego, coś, czego mi w polskim fandomie brakowało bardzo. Właśnie dzisiaj ukazał się pierwszy kawałek. Całe 4 minuty piosenki. Ja już ją słuchałem i naprawdę bardzo mi się podoba i sądzę, że to świetny start dla tego zespołu. I oby tak dalej, żeby na tym nie poprzestali i żeby to kontynuowali. Ja w opisie dodam wszystkie potrzebne informacje, jak tutaj się dostać do tematu na MLP Polska. To wszystko dostaniecie w opisie. A druga rzecz? W Sylwestra, czyli 31 grudnia, Sowa o 8 chyba 20 z hakiem opublikował 8. już numer Brohoofa. Jest to ostatni numer z roku 2012. Ja tej gazetki jeszcze nie widziałem, <laughs> czyli robię to tak jak poprzednim razem, ale o to mi się wydaje właśnie chodzi, tak jest według mnie ciekawiej i zaskakująco jednocześnie. 8. numer jest numerem kończącym rok 2012. Od czego by tu zacząć? No nie wiem, tak przez chwilę za nie mówiłem, bo się zacząłem patrzeć w ten art. Ładny art naprawdę. Czołg, śnieg, Rarity. Jej. A co w tym numerze? Relacja z My Little Convent o tym, jak było na pierwszym konwencie w Polsce oczami Lindsa. Recenzja My Little Pony Game Loft Game. Gra na urządzenia mobilne. Czy taka fajna? My Little Paradox. Fizyka według Pinkie Pie. O, to będzie mocne. Pinkie Pie i fizyka.
Na pierwszej stronie mamy słówko od naszej kochanej redakcji. Osoby, dzięki którym właśnie czytam to, co aktualnie czytam. Oraz list do księżniczki Celestii. A ja nie wiem, chyba nie wspomniałem o tym, że w tym numerze jest właśnie dodatek, czyli kucykowy kalendarz na rok 2013. Sam jestem ciekaw, jak to wygląda. O, i Bobulowi życzymy wszystkiego dobrego z okazji 21 urodzin. Odpuszczę sobie czytanie ników, bo no cóż, poprzednim razem zbyt dobrze to nie wyszło, więc sobie daruję, ale zawdzięczamy im to właśnie, co mam teraz przed sobą. Od czego zaczynamy? Spis treści. Recenzje, dużo tego, 2 odcinki, 5 fanfików, gra i My Little Mod. Nie wiem, modyfikacje jakieś do czegoś. Wieści ze świata, relacja z My Little Conventu, publicystyka, wypowiedzi kucyków, My Little Paradox. Piosenki, poezja, kwiatki świętego fanfika i różności, labirynt i kalendarz. 61 strona, dużo stron jest. To mnie cieszy bardzo. Wieści ze świata. Aktualności powstały dzięki pomocy bloga FGE. Coś mamy troszkę o konwencie kultury japońskiej, który odbył się w Toruniu. Nowa fala blind bagów. Premiera bijąca wszelkie rekordy, tak. To naprawdę niesamowite było. Nowe książki. O, Poland Can Pony 2, trzecie uderzenie, czyli już trzecia część przeróbki tworzonej przez Sonika. I na pewno osób, które mu pomagały. Naprawdę warto obejrzeć. No jest i kolejny odcinek łódzkiego dubbingu. Łódzkie dubbingi, <laughs> specjały. Też warto zobaczyć, naprawdę. Pinkie Pie jako minutnik. Czyżby scena wycięta z odcinka... Tak, Too Many Pinkie Pies chyba. Animacja. O, ludzie od Double Rainbow udostępnili parę filmów instruktażowych na temat animowania kucyków. Fajnie, fajnie. Czekajcie, Double Rainbow? A to nie było Double Rainboom? Nie, naprawdę nie ryzykuję, bo nie pamiętam, naprawdę. Może mój błąd, także przepraszam. Lecimy dalej. Kucykowe rozkminki.
Koniec MLP Online. Tak, tego troszkę szkoda projektu, ponieważ ze względu na prawa autorskie został zablokowany. I cóż, podcinają nam skrzydła po raz któryś z kolei. Grupa facebookowa dla broni z Kielc. A, fajny art. Dobra. A, konwent w Helsinkach. Tak, finlandzki konwent, który odbędzie się latem 2014. O, mam nadzieję, że ktoś z Polski się tam uda. Może szósty? Możliwe. Na pewno bym chciał zobaczyć taką relację przez naszego rodaka stworzoną. A nowy odcinek podcastu Radio Dash. Niestety nie wiem aktualnie, jaki jest los. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba zmienili nazwę albo odeszli od aktualnej formuły. No, akurat z 9 grudnia odcinek prowadził Mordecz, a gościnnie wystąpili Tościk XD i Kessek. Okej, co mamy tutaj? Relacja z My Little Convent. No ja na konwencie nie byłem, więc na pewno sobie to poczytam. Są i zdjęcia, jest i Discord. Discord? Stachul chyba był Discordem, z tego co wiem. Ale mniejsza. Tak, Stachul przebrany za Discorda, trafiłem. O, dużo osób było, ale założę się, że to nie wszyscy. A może? Nie, na pewno nie. Bronies to jest siła. O, Diego Tan zrobił wideo relację z konwentu i wyjazdu, którą można obejrzeć właśnie w tym miejscu. I będzie tutaj odnośnik do filmu na YouTubie. Lecimy dalej. O, recenzja odcinka. Fan, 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 fan. <laughs> No, świetny odcinek, więc warto na pewno to przejrzeć. Kolejny odcinek, tym razem Babseed. Nie, naprawdę, według mnie każdy odcinek trzeciego sezonu jest jak najbardziej zaskakujący i coś interesującego wprowadza do fandomu. Recenzje opowiadań. Klaczu Kresu Wieczności akurat czytałem, ale tytuł pierwszy mi nic nie mówi, więc nie mam pojęcia. Też warto na pewno przejrzeć. I zaraz to zrobię, jak tylko skończę to nagrywać. Fallout Equestria. Tak, nieśmiertelne opowiadanie. Ale świetne jest, naprawdę. Dalej. Kolejne opowiadanie. Romans Dark, przygoda. Ciekawe, przejrzy się.
Następne opowiadanie. Nie wiem, wydaje mi się, że możecie jakiś hałas słyszeć, więc przepraszam ewentualnie za to. A jest i gra produkcji Gameloftu. Cóż, ja nie mam możliwości sprawdzić, jak ta gra wygląda, więc tutaj ciężko cokolwiek powiedzieć. Ale przejrzeć na pewno warto. Dalej, dalej. Tak, trafiłem. Modyfikacje, tym razem do gier. Pony Fortress 2. Wow. <laughs> Fusro jej. Jeśli jakimś cudem macie dość jej i od dawna marzyliście o skróceniu Fluttershy o głowę, to proszę bardzo. Nie. Dalej. My Little Pony. Minecraft. W wersji kucykowej. Czemu nie? Gordon. Stop. What are you doing? No dobrze, <laughs> okej. A Garry's Mod. Left 4 Ponies 2. No nie, no to jest naprawdę świetne. A tutaj, cóż, jakieś inne modyfikacje na pewno. Ale tutaj jakoś nie kojarzę tytułów, no to na pewno. Sorca, Half-Life 2, możliwe. Albo coś innego. Nie wiem, bo no, <laughs> nie przeglądam tego tekstu. Nie przeglądałem go wcześniej. O, w ten sposób. O wypowiedzi kucyków na temat Bożego Narodzenia. O, czyli mamy słówko od każdej postaci z Mane Six. Fajnie. <laughs> Pinkie Pie, ja, o wreszcie ja, moja kolej. Oj, Pinkie Pie, dlaczego tak trudno czytać twoje dialogi i tym podobne? See Twilight, ach i nieśmiertelny art zrobiony już w tylu wersjach. Ach, fajnie, fajnie. Może Scootaloo też taką wstawię kiedyś. My Little Paradox, czyli fizyka według Pinkie Pie. O, chyba nawet wiem, jaki odcinek może tu być brany pod uwagę. Chociaż może nie trafię. Mianowicie kojarzycie tą scenkę z tego odcinka Too Many Pinkie Pies, co Rainbow Dash leżała na leżaku, a właśnie Pinkie Pie chciała być cicho, to najpierw powoli spadała i tuż nad taflą wody zwolniła po prostu opadanie i lekko pod wodę się zanurzyła. No, nie wnikam. To tylko Pinkie Pie umie. Dalej. O, wywiad z Mere Jumpem, czyli założycielem bloga For Glorious Equestria.
No na pewno warto przejrzeć taki wywiad, a można sporo się dowiedzieć i znaleźć odpowiedzi na gnębiące nas pytania. Piosenki sezonu trzeciego. No to na pewno subiektywnie bardziej, bo mi się każda piosenka z trzeciego sezonu podobała osobiście. Ankieta, no dobrze, dobrze. Kącik literacki, czyli tekst spoza fandomu, w taki sposób może. Codziennie patrz na świat, jakbyś oglądał go po raz pierwszy. To też przeglądne. Poezja, czyli mamy kilka wierszy od Syriusza. Czy można je pożreć, jak ktoś chce? Om nom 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 nom. Dalej. Kwiatki świętego fanfika, czyli to, co w fanfikach zabawne i dosyć niepokojące czasem. Dalej. O, dalej kwiatki mamy. Zagadka! I cóż, mamy pomóc Derpy dotrzeć do kartonu z muffinkami. Nie, no teraz nie będę próbował, bo to nie wyjdzie. O, a oto autorzy, dzięki którym mamy takie grafiki, a nie inne w tym wydaniu Brohoofa. Jest kalendarz! Ło. Nie no, jak będę miał możliwość, to muszę wydrukować. Wow, naprawdę super robota, robi wrażenie. Twilight Licious. Jest jej grudzień. I koniec. Dobrze. No cóż, warto przejrzeć ten numer na pewno, sam jeszcze go przejrzę zaraz dogłębniej. I to wychodzi na to, że wszystko, co mam wam dzisiaj do przekazania. Więc trzymajcie się, moi drodzy, i dobranoc.